Wyjątkowa nieruchomość inwestycyjna położona w doskonałej lokalizacji na 17-arowej działce, gotowa, by stać się Twoją własnością i źródłem stałego dochodu.
Time is barely on our side.
Dom podzielony jest na kilka części. Strefa mieszkalna. Na górze znajduje się mieszkanie, w którym mieszkają obecnie właściciele. Na dole również mamy mieszkanie, które obecnie jest wynajmowane, a także część biznesowa, gastronomiczna.
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Część biznesowa to dwa lokale usługowe. Pierwszy lokal usługowy to funkcjonalny sklep gastronomiczny wraz z pierogarnią oraz przytulna kawiarnia, gdzie możemy napić się kawy albo zjeść lody.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls,
Na górze znajduje się jasna i przestronna część do życia, w której w samym centrum mamy stół do rodzinnych spotkań. Po słonecznej stronie domu mamy salon idealny na popołudniowy odpoczynek.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
W salonu mamy wejście do pokoju, który może być pokojem dziecięcym, garderobą bądź siłownią. W dalszej części domu mamy kuchnię z dużym oknem z możliwością zaaranżowania tarasu. W kolejnej części domu znajduje się pokój, który może pełnić taką samą funkcję jak poprzedni. Idąc dalej, już do bardziej prywatnej części domu, mamy łazienkę
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
oraz przestronną sypialnię.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.